Już od dłuższego czasu nie wydarzyło się nic wartego choćby wzmianki. Żyjąc miliony lat, traciło się poczucie, że cokolwiek ma znaczenie. Nikogo to nie obchodziło. Chociaż może głównie z tego powodu, że wszyscy już umarli. Ta książka, nazywana życiem, została ukończona wieki temu. Pamięć dokonała korekty i łamania, a teraz była już gotowa do wydruku. Pod popielatym drzewem rosnącym na plaży usiadła celestia. Nie księżniczka. Po prostu celestia. Nie miała już swojej krainy, ani swoich poddanych, a bez nich ten tytuł był po prostu pustym frazesem. Wspomnienia. To było wszystko, co po nich pozostało. Myśli przeszywały jej umysł, kryły się w zmarszczkach na jej twarzy. W końcu mogła nazwać siebie starą. Jej jaskrawa grzywa poszarzała, bolały ją wszystkie stawy. To było naturalne. Po przeżyciu miliarda lat w doskonałym zdrowiu musiało w końcu, w końcu do tego dojść. Od czasu do czasu celestia spoglądała na mieniące się na horyzoncie, czerwone, zachodzące słońce, popadając w chwilową zadumę, a może i dłuższą. Kiedy żyło się tak długo, czas przestawał mieć tak wielkie znaczenie. Jednakże nic innego nie było równie silnym przypomnieniem, że nic nie trwa wiecznie, ani gwiazda, ani księżniczka. Jej myśli były niczym fale uderzające o brzeg. Miała nadzieję, że śmierć będzie spokojna, że wciąż będzie na swojej ukochanej plaży, kiedy jej wieczne życie w końcu się skończy. To nie powinno zająć zbyt długo, pomyślała. W końcu nie powinna odejść, dopóki słońce nie wypali się do końca, co mogłoby zająć kolejne miliardy lat. Mogła jednak poczekać nigdzie się nie wybierała. Dotrwać, aż zegar wybije jej ostatnią godzinę. Ale wszystkie płomyki migoczą, zanim się wypalą, a Celestia nie była wyjątkiem. Nie potrafiła zapomnieć o tym, co było problemem. Przeszłość, rosnąca z każdym dniem, była zbyt duża i zbyt przerażająca dla niej, by móc usunąć się ze swoich myśli. Najlepsze, co mogła zrobić, to odciąć się od nich, choćby było to bolesne. Być może któregoś dnia to wszystko powróci i ją pochłonie, ale to wcale ją nie martwiło. Nie musiała walczyć wiecznie, tylko do czasu, aż wskazówki zegara wymierzą jej ostatnie minuty. TIK. Tak. Zrobiła krok, gdy przeszłość postanowiła ją nawiedzić po raz kolejny. Z wielkim trudem obróciła głowę, gdy w kąciku oka dostrzegła gwieździstą, niebieską grzywę. Celestia wiedziała, że to nie luna. Ona już nie żyła. Witaj, Luno, powiedziała spokojnie, dawno się nie widziałyśmy. Witaj, siostro, odpowiedział głos Luny, dokładnie taki, jak go zapamiętała Celestia. Zaiste, dawno. Czymkolwiek było to coś, co usiadło koło niej, brzmiało jak luna, wyglądało jak luna, mogło nawet być nią z jej małą, czarną koroną i półksiężycem jako uroczy znaczek na boku. Tak żywa jak nigdy. Ale to nie była jej ukochana siostrzyczka i Celestia dobrze o tym wiedziała. Czym sobie zawdzięczam tę przyjemność, Luno? spytała. Nie Rozmawiałyśmy od tak dawna. Luna ściągnęła usta i powiedziała na nią z oburzeniem. A czy muszę mieć jakiś powód, by z Tobą porozmawiać, siostrzyczko? Być może po prostu chciałam zacząć rozmowę? Celestia zaśmiała się, jednak bez cienia emocji. Masz rację, Luno, przepraszam. To mogło być niegrzeczne z mojej strony. I było. Odparła Luna poważnie. Po czym posłała jej lekki uśmiech. Dobrze Cię znowu zobaczyć, siostrzyczko, wzajemnie. Minęły lata w całkowitej ciszy, przerywanej jedynie odgłosami morza. Tak, było po prostu lepiej. Celestia nie miała niczego do powiedzenia, ani cieniom, ani nawet lunie. Tęskniłam za Tobą, odkąd odeszłam, siostrzyczko. Przemówił w końcu cień, przerywając milczenie. Nie było łatwo odejść od ciebie na tak długo, do tego chłodu, przerażenia, samotności. Zjawa uśmiechnęła się ciepło do niej. Tak bardzo się cieszę, że znów jesteśmy razem. Mogę sobie jedynie wyobrazić, jak bardzo, odpowiedziała Celestia znudzonym głosem. Nie miała więcej sił, by udawać zainteresowanie jej przeszłością. Ale musisz powiedzieć mi jedno, Celestio. Cień umilkł. Uśmiech powoli zniknął z jego twarzy. Czy. zapytał powoli. Także za mną tęskniłaś, siostrzyczko? Celestia wzruszyła kopytami. Raz, odparła szorstko. Od tego czasu stałam się nieco mądrzejsza. Mądrzejsza. Zjawa zapytała głosem luny, wbijając w nią spojrzenie cyjanowatych oczu dawnej księżniczki nocy. Biły z nich ból i dezorientacja. Sądzisz, że to mądrze zapomnieć o mnie? Cóż, z czasem? Celestia zachichotała. Rozłożyła swoje skrzydła i skrzywiła się, widząc, jak bardzo są połamane. Z czasem? Westchnęła, składając je ponownie. Spojrzała w niebo, w słońce. Minęło wiele lat, Luno, ale ruszyłam dalej. Nie mogę wiecznie Cię opłakiwać. A, ale z pewnością nie tęskniłam za tobą, Luno, odparła szorstko Celestia. Nie mam nic więcej do dodania. Zjawa zapowietrzyła się, a jej usta otworzyły się ze zdziwienia. Nie, nie mówisz tego poważnie. A jeśli tak? Spytała niewzruszona księżniczka słońca. To co? Luna załkała. I jeśli tak? Cień spojrzał na nią ponownie, uśmiechając się. Tym razem nie ze szczęścia, a z litości. O, siostrzyczko, powiedziała, przymykając załzawione oczy. Co się z tobą stało? Wszystko się zmieniło, odpowiedziała prosto Celestia. Możesz to zobaczyć, jeśli żyjesz wystarczająco długo. Naprawdę chcesz zapomnieć o tym wszystkim? spytała ją zjawa ocierając łzy. O Equestrii? O mnie? O twoich poddanych? Wszystko już odeszło. Dlaczego miałabym o tym pamiętać? A o twojej ukochanej uczennicy? Jej myśli powróciły do czasów, kiedy po raz pierwszy poznała tę lawendową klaczkę z nosem wbitym w książki. Przypominała sobie o wszystkich obietnicach, o potencjale małej Twilight, skaczącej przed nią z radością. Celestia potrząsnęła głową, powracając do rzeczywistości. Nie chciała kontynuować tej walki, już brała w niej udział setki razy. Zasłużyła na odpoczynek. Jestem zmęczona, Luno, powiedziała, ziewając. Do zobaczenia później. Obawiała się, że cień nie posłucha. Że zostanie i będzie torturować ją wspomnieniami aż do gorzkiego końca. Luna jednakże powoli ruszyła przed siebie, otrzepując sierść z piasku. Mówiłaś do mnie te słowa tak wiele razy, odpowiedziała Zjawa, kiedy jeszcze żyłam. Mówiłam? Być może, ale co z tego? Zawsze przecież było później, czyż nie? Prawie zawsze. Cień odwrócił się i spojrzał na nią z rozczarowaniem, którego luna nie pokazała nigdy w życiu. Tak mi się wydaje, powiedziała zjawa, że gdybyś tylko chciała, mogłabyś wypowiadać je rzadziej. Powiedziawszy to, duch odleciał. Jawił się przez chwilę na niebie, zanim zniknął w szarości chmur. Pozostawił po sobie jedynie chmurę piasku w miejscu, z którego wzbił się w powietrze. Wieki później, długo po tym, jak wspomnienie o spotkaniu z Luną zniknęło w czeluściach jej pamięci, a ślady na plaży zakrył piach, Celestia odpowiedziała cicho. Nie miałoby to żadnego znaczenia. Powiedziała to bardziej ze względu na siebie, niż by odpowiedzieć zjawie. Te słowa padły zdecydowanie zbyt późno, aby cokolwiek znaczyć. Czas zaś wciąż gnał naprzód. Słońce pokryło większą powierzchnię nieba, niż kiedykolwiek wcześniej, co byłoby niezauważalne dla kogoś postronnego. Dotarcie do tego punktu zajęło gwieździe miliardy sekund. Celestia uśmiechnęła się, gdy powietrze wokół niej stało się nieco cieplejsze, ciesząc się uczuciem ciepła, które z dnia na dzień odczuwała coraz słabiej. Była to jedna z niewielu przyjemności, na które mogła sobie pozwolić w swoim wieku. Szkarłatna fala oceanu uderzyła o brzeg i cofnęła się. Powtórzyła to ponownie i ponownie. Aż minęły minuty, miesiące, lata. Kolejny fragment plaży znalazł się pod wodą. Działo się tak od lat, nawet zanim ostatnia ryba obróciła się w niebyt. Zaczęła się zastanawiać, ile jeszcze upłynie czasu, nim wszystkie morza i oceany się zagotują. Dziesięć milionów lat? Dwadzieścia stwierdziła, że i tak nie ma to większego znaczenia. Uznała, że jej koniec nie jest już zbyt odległy. Musiała tylko być cierpliwa. W końcu słońce świeci tak mocno i jasno tuż przed swoim wypaleniem. A wtedy rozległ się trzask drzewa za jej plecami. Pierwsze oznaki tego, że mogłoby zacząć płonąć. Celestia skupiła się i wykrzesała z siebie tę resztkę magii, która w niej pozostała. Nałożyła na drzewo zaklęcie ochronne, a trzaski szybko ustały. Klacz obeszła je, chcąc się upewnić, że zdołała je ochronić, i odetchnęła z ulgą, gdy zobaczyła, że jej się to udało. Drzewo było wciąż na swoim miejscu, a jego rozłożyste gałęzie, pozbawione liści, wyglądało dokładnie tak samo jak w dniu, w którym zobaczyła je po raz pierwszy było jej oczkiem w głowie, dawało jej nieco cienia, a najbardziej cieszyło ją, że istniało coś, co przeżyło tyle lat, co ona. Było jedną z tych niewielu rzeczy, które wciąż sprawiały jej przyjemność. W końcu zasługiwała na nie, czyż nie? Ucieszona faktem, że drzewo nie spłonęło na jej warcie, Celestia przymknęła oczy i pozwoliła odpocząć swojemu zmęczonemu umysłowi. Dawniej mogła rzucić takie zaklęcie z zamkniętymi oczami, była niemalże wszechmogąca. Nic wtedy nie było poza jej możliwościami, była wtedy jednak znacznie młodsza. Teraz, gdy nabrała nieco perspektywy, Celestia uświadomiła sobie, czego nigdy nie byłaby w stanie zrobić. Kilka rzeczy pozostawało daleko poza jej zasięgiem kopyt. Spojrzała w dół w stronę wybrzeża i dostrzegła gładki, nieporuszony piasek. Oczami duszy, z jego użyciem, odbudowała miasta, które istniały tak dawno temu, miasta, w których kucyki żyły przez całe życie. Nie potrafiłaby ich ochronić, nawet gdyby posiadała tysiąckrotnie większą moc niż miała kiedykolwiek wcześniej. Zresztą i tak nie było zaklęcia na tyle potężnego, by chronić cegły, kamienie, i szkielety przed zmianą w pył. Celestia mogła jedynie to zaakceptować. Zazdrościsz mi, siostrzyczko? wyszeptał głos Luny. Swoim poddanym? Celestia nie trudziła się, by spojrzeć na nią ani by odpowiedzieć zjawie. Może odejdzie, jeśli ją zignoruje, może w końcu zostawi ją w spokoju. Może. Zazdrościsz im, bo odeszli nim, zdołali doświadczyć, w co obrócił się ich świat. Cień kontynuował. To jest źródłem twojego cierpienia, że oni są śmiertelni, a ty nie? A może i nie? Wszyscy jesteśmy śmiertelni, Luno, odpowiedziała spokojnie Celestia. Przyszedł na nich czas i przyjdzie też na mnie już niedługo. To takie proste, nie ma tu nic więcej do dodania, więc zostaw mnie, proszę. Dawna władczyni słońca mogła niemalże poczuć na sobie przeszywające spojrzenie Luny. Więc nadszedł mój czas, kiedy zostałam niesprawiedliwie zabita? spytała zjawa. To chcesz powiedzieć? Wszyscy jesteśmy śmiertelni, Luno, powtórzyła celestia. Co więcej mam ci powiedzieć? Poczuła na grzbiecie miękki dotyk skrzydła luny, lub czegoś, co idealnie to odzwierciedlało. Z dużym trudem powstrzymywała się, by spojrzeć w twarz swojej siostry. Nie, nie siostry, jej cienistego odpowiednika. Celestia skarciła się w myślach. Nie mogła dać się pokonać tej ułudzie, nie kiedy zaszła tak daleko. Chciałabym móc Cię zrozumieć, siostrzyczko, powiedziała łagodnie Luna. Chcę ci pomóc uwolnić się od tego szaleństwa, które trapi Twój umysł. Dlaczego musisz mi się opierać? Szaleństwo! sarknęła Celestia, uśmiechając się ironicznie. Czy nie jest nim to, że rozmawiam z Tobą, pomimo że nie żyjesz od tak dawna? Nie rozmawiałabym z Tobą, gdybyś tego nie potrzebowała, siostrzyczko. Pogładziła grzywę Celestii swoim kopytem. Była księżniczka mogłaby odgonić ten cień, gdyby tylko miała na to siły. Ale z drugiej strony, jaki byłby w tym cel? W końcu i tak nie było to prawdziwe kopyto i zjawa nie wyrządziła jej żadnej krzywdy. Były znacznie lepsze sposoby na użycie jej coraz to mniejszej energii magicznej. Co prawda żaden z nich nie przychodził jej do głowy, ale miała to poczucie, że były ekscytujące. W porządku, powiedziała. Rób, jak uważasz. Po raz kolejny na plaży zapanowała cisza. Przerywana jedynie rytmicznymi uderzeniami fal o brzeg. wtem do uszu celestii doszło łagodne, kojące nucenie dawno zmarłej księżniczki Luny. Szybko rozpoznała te melodie. Nuciła je swojej młodszej siostrze, gdy świat był jeszcze młody, a księżyc dopiero co powstał. Tak bardzo chciała o tym zapomnieć, ale nie potrafiła. Odcięcie się od przeszłości zawsze było trudne. W końcu to było to, co odczuwała, widziała i słyszała, czyż nie? Wspomnienia, które zakorzeniły się głęboko w jej umyśle, myśl, o której nie mogła przestać rozmyślać. Czemu wciąż tutaj jesteś, Luno? Spytała, gdy nucenie się zakończyło, nie odważyła się spojrzeć w kierunku morza. Czego ode mnie chcesz? Dlaczego tak bardzo chcesz się mnie pozbyć? Spytała zjawa. Poza tym cóż możesz mi dać w zamian ulgę od twego towarzystwa? Pomimo swojego postanowienia celestia odwróciła głowę w stronę cienistego wspomnienia jej siostry. Jej stare, zmęczone oczy spotkały się z oczami Luny, wciąż młodymi jak niegdyś. Z zabiłam go. Głos na chwilę uwiązł jej w gardle. Zabiłam discorda. Zamrugała i odwróciła się w stronę skąpanej w krwistej czerwieni zachodzącego słońca plaży. Czy to ci nie wystarcza, Luno? Cień położył swoje kopyto na jej grzbiecie. Nie prosiłam o pomstę, powiedział. Nie w tak okrutny sposób. Nie, wyszeptała celestia. Nie prosiłaś. Czuła się staro. Dopadło ją zmęczenie silniejsze niż kiedykolwiek. Źle zrobiła, spoglądając w oczy Luny, zbyt mocno przypominały Celestii o jej niewinności, o nadziejach, które już umarły, o snach, które mogą stać się rzeczywistością. Prawdziwa Luna miała szczęście, umierając tak wcześnie. Czyż nie? Nie musiałaś o to prosić, powiedziała cicho Celestia. Gdyby Discord zabił mnie, zamiast ciebie zrobiłabyś to samo nie zasługiwał na nic lepszego. Zjawa opuściła swoje kopyto na ziemię. Zawsze jest inna droga, powiedziała. Harmonia powinna być czymś lepszym od chaosu. O, do prawdy. Powinnyśmy być ponad tymi, którzy dla rządy zemsty niosą śmierć, dodała Luna spokojnym, filozoficznym tonem. Naszą siłą jest ochrona, nie zniszczenie. Nie żałujesz, że twoja zemsta. Twoje zwycięstwo zniżyła cię do jego poziomu? Celestia nie mogła powstrzymać się parsknięcia śmiechem. Ochrona naszą siłą, rozejrzała się w Jedyne co dostrzegała to piach i jej jedno, samotne drzewo. Nie było żadnego śladu po cywilizacji, która obróciła się w niwecz. Doprawdy, siła ochrony. Możesz spojrzeć na to wszystko i powiedzieć, że naprawdę wygrałam? Powiedziała. Odpowiedziała jej głucha cisza. Luno? Słyszała jedynie odgłos fal. Odwróciła się, spoglądając na miejsce, w którym siedziała Luna, ale zobaczyła jedynie piach. Żadnej zjawy, żadnego echa jej młodszej siostry. Tylko piach. Nie. Powiedziała czując, iż jednak zawiodła samą siebie. Nie wydaje mi się. I to było wszystko. To, co pozostało z wieczności, minęło niezauważalnie szybko, a zegar wybił godzinę ostatecznego końca wszechświata. Niebo śniło w blasku szkarłatnych promieni umierającego słońca. Falujące morze zamarło, zaczynając wyparowywać. To była długa i męcząca podróż, jednak koniec był już na wyciągnięcie kopyta, tak blisko, że mogła go niemalże poczuć. Wkrótce, tak bardzo wkrótce, słońce zakończy swoje istnienie, wypalając się niczym najwspanialsza świeczka wszechświata. A gdy to już nastąpi, będzie mogła położyć się i zasnąć. To był koniec. Dzięki słońcu nareszcie koniec. Słaba i umierająca usiadła obok drzewa, które wciąż ochraniała coraz to słabszą magią ochronną, utrzymywanego od przeszło miliona lat zaklęcia. Była reliktem przeszłości, tak samo zresztą jak jej roślina. Widziała tak wiele. Drzewo wyrosło, po czym zestarzało się i poszarzało. I było praktycznie zakonserwowane wyłącznie dzięki jej zaklęciom. Już wkrótce umrze wraz z nią. Żadne z nich nie będzie musiało doświadczyć końca w pojedynkę. Nie zostało już zbyt wiele czasu, siostrzyczko. Powiedziała Luna, która pojawiła się nagle u jej boku. Jesteś pewna, że nie ma czegoś, co chciałabyś powiedzieć? Żadnych ostatnich słów? Oczywiście, westchnęła Celestia. Mogła się domyślić, że nie przyjdzie jej umrzeć w spokoju. Zostaw mnie, Luno, wychrypała. Powiedziałam już wszystko, co miałam do powiedzenia. Zrobiłam wszystko, co. Mo... Duszący kaszel przerwał jej wypowiedź. Opuściła głowę, gdy energia z jej ciała powoli zaczęła upływać. Nawet zwyczajna rozmowa stawała się dla niej tak bolesna. Je, I... jeśli zostało coś jeszcze. Nie chcę tego słuchać. Luna podeszła do niej bliżej i objęła ją skrzydłem. Dla Celestii zjawa wyglądała na znacznie większą niż ona sama. Albo zwyczajnie starość sprawiła, że stała się mniejsza. Nie śmiałabym prosić cię o więcej, powiedział cień. Zrobiłaś tak wiele, siostrzyczko. Znacznie więcej niż mogłabym od ciebie oczekiwać. Wy... Więc la... dlaczego wróciłaś? By ci o tym przypomnieć, odpowiedziała Luna, i byś o tym nie zapomniała. A, ale ja nie chcę pamiętać, wychrypała Celestia. Nie powinnam była pamiętać. Zjawa nie odpowiedziała, jedynie przysunęła się bliżej niej. Dawna władczyni Ekwestrii uświadomiła sobie, że czuje ciepło, ciepło gorętsze niż wszystko, czego doświadczyła w ostatnich latach. Mówi się, że księżyc jest niczym bez słońca, powiedziała Luna po chwili milczenia. Wszakże księżyc nie błyszczałby, gdyby nie blask słońca, gdyby tylko wciąż byli ci, którzy mogliby to powiedzieć. Odparła Celestia, spoglądając za siebie na starożytne drzewo. Gdyby tylko wciąż był księżyc. Ale uważam także, zjawa kontynuowała. Że słońce potrzebuje księżyca, by podtrzymywać swój blask w najczarniejszą noc. Nie, nie było ciemno od tak długiego czasu. Luna przytuliła ją mocno. Łzy zaczęły płynąć jej z oczu. Myślisz, że to nic nie znaczy, bo wzięło się znikąd, rzekła zjawa. Ale to coś znaczy. My wszyscy coś znaczymy. Dla ciebie, jeśli kiedykolwiek twój poddany. Twoja uczennica albo twoja siostra znaczyli coś dla ciebie w czasie, kiedy oni wszyscy sprawiali ci radość. To jest to powód, byś o nich nie zapomniała. Celestia rozkaszlała się i zadrżała. Piasek żarzył się, rozgrzany ciepłem umierającego słońca. Wiedziała, że nie wytrzyma już długo. Nie mogła rozmawiać z cieniem Luny w nieskończoność. Chłód śmierci powoli wlewając się w jej ciało, Mógł ją uchronić przed tym przeznaczeniem. A ja wciąż ci powtarzam to nie ma już dla mnie znaczenia odpowiedziała. Może kiedyś miało, ale już nie pogrzebałam to głęboko w sobie. Luna uśmiechnęła się do niej, jej oczy błyszczały od łez. Nie był to jednak uśmiech politowania i rozczarowania, jakim obdarzyła ją milion lat temu. Był to ten uroczy, Ciepły uśmiech, którym obdarzała ją siostra za swojego życia. Celestia ledwo potrafiła sobie przypomnieć, kiedy po raz ostatni widziała tę minę. Zastanawiała się też, dlaczego Luna uśmiechała się do niej, zwłaszcza po tym wszystkim, co do niej powiedziała. Jak sobie życzysz, siostrzyczko, odparła zjawa. Ale mylisz się. Gdyby naprawdę to nie miało znaczenia, to drzewo za nami już od dawna byłoby martwe. Powiedziawszy to, cień zniknął, a ciepły dotyk skrzydła luny rozpłynął się w powietrzu. Celestia została sama na tę krótką chwilę przed jej końcem. Celestia podniosła głowę do góry po raz ostatni. Poprzez wysuszone i pozbawione liści gałęzie obserwowała rozżarzone, czerwone słońce, z którym miała umrzeć. Oparła się ostrożnie o drzewo, które było nagrobkiem jej młodszej siostrzyczki, i zebrała siły na tyle, by pozwolić sobie na delikatny uśmiech. Masz rację, Luno. Zamknęła oczy. Zobaczymy się wkrótce. Koniec.